Ale Kuba, czy ja coś kombinuję, czy ja coś pomyliłem? Bo ty się uczysz, prawda? Poza tym, że zawodowo grasz bardzo dobrze w siatkówkę.
Nie, uczę to za dużo powiedziane. Jestem magistrem na AWF w Katowicach skończyłem.
A no przecież ty jesteś skończony już. No tak, ty jesteś skończonym magistrem.
<laughs> To akurat niemiło mi powiedziałeś, Krzysztof. Tak.
Nie, no jesteś już taki, wiesz, magister, z tytułem.
Z tytułem, z tytułem.
No to czekaj, przypomnij mi w dziedzinie.
Tak jest. Zarządzanie organizacjami sportowymi i turystycznymi.
Chyba, o ile się nie mylę, Patryk Łada ma, on skończył coś na Akademii Górniczo-Hutniczej, tam jakąś inżynierię, o ile pamiętam Patryka. Ty jesteś zarządzanie, on jest inżynier z AGH-u, jest tam jeszcze ktoś taki, Radek Rybak był lekarzem weterynarii, prawda?
Tak.
To takich nieoczywistych kierunków coś ci do głowy przychodzi?
Przychodzi mi jeszcze tylko Tomek Fornal, który jest inżynierem bezpieczeństwa i higieny pracy.
O kurde, to macie w ekipie higienistę.